Cześć, ja nazywam się Ksawery, a to jest podcast o polityce bez polityki. Na początku muszę wam powiedzieć, że bardzo bałem się przed nagrywaniem tego odcinka. W ogóle bałem się przed nagrywaniem, bo mówienie do mikrofonu jest co najmniej przerażające, szczególnie jak nie ma z tobą drugiej osoby i gadasz trochę sam ze sobą. No dobra, ale zacznijmy od tego, dlaczego ja w ogóle postanowiłem nagrywać. Powody są dwa. Pierwszy jest taki, że mam dość tego, że polityka jest domeną smutnych panów w garniturkach, wiecie, smutnych panów z ulicy e, Wiejskiej, którzy nam opowiadają, jak mamy żyć, co jest moralne, co jest niemoralne, co jest dobre. No i jak oni byli w Solidarności i walczyli z komuną, albo z drugiej strony, jak mówili, że przecież ten P R L nie był taki zły. No ile można ciągnąć tę historię? By the way, chcę zrobić odcinek o transformacji i chcę y, o tym porozmawiać. Y, może zrobić jakąś dookoła tego debatę, ale y, ile można ciągnąć tę historię? To znaczy życie poszło dalej i może już powinniśmy przestać skupiać się tak bardzo na y, tej historii właśnie. Drugi powód, dla którego założyłem ten podcast, jest taki, że ja mam zajawę na politykę. Kręci mnie ona, y, lubię sobie, studiuję prawo, więc <laughs> lubię sobie czytać przepisy. Y, lubię się zastanawiać, jak działa system, co się na niego składa, a jak te klocki ze sobą działają i się ścierają. No i, i to są wszystko rzeczy, którymi ja się strasznie kręcę, o czym wiedzą doskonale moi znajomi, bo już o tym podcaście ja gadam do nich od jakichś dwóch lat. I strasznie się bałem, żeby go założyć, bo to jest trudny też taki merytorycznie obszar. To jest taki zakres tematyczny, w którym czego byś nie robił i jak byś nie robił, to ci powiedzą, że źle, że jesteś lewakiem, że jesteś prawakiem, że nie wiesz, że nie umiesz, że to jest inaczej, że tu jest jeszcze to i to. Wiecie, jakby zawsze będzie źle. Ja jakoś będę się starał wymknąć tym kategoriom, rozmawiając z wami tutaj, co mam nadzieję mi się uda i mam nadzieję, że wam będzie się ta forma mojej gadaniny, paplaniny, że ona się wam spodoba. No więc od jakichś dwóch lat, tych wspomnianych, kiedy ten pomysł zrodził się w mojej głowie, pomysł, nie wiem, czy mam taki problem z wypowiedzeniem tego słowa, zrodził się w mojej głowie, ja zamiast zrobić podcast, zacząłem nagrywać Insta Stories. W tych Insta Stories starałem się przekazać swoją wiedzę o polityce w taki sposób, żeby ktoś, kto mnie słucha, nawet jeśli nie wie, co to jest Komisja Europejska, a umówmy się, nie każdy musi wiedzieć, czym jest Komisja Europejska, czy kim, czym jest Rada Europy. Ja, jakbyś mi powiedział o budowie komórki, to nie wiedziałbym, co to jest mitochondrium, więc wiem, że ono jest, ale nie wiem, czym ono się zajmuje. Więc jakby rozumiem, że nie wszyscy muszą te rzeczy wiedzieć, Ale więc starałem się mówić w taki sposób, żeby każdy mógł zrozumieć to, co ja mówię i żeby oczywiście na swoim Insta Stories ja mówię o swoich poglądach. Tu do Was będę się starał, i może już teraz przejdę kawałek dalej, będę się starał mówić w taki sposób, żebyście Wy mogli sobie wyrobić poglądy. To znaczy, nie będę Wam mówić, czy aborcja jest cool, czy nie. Dobra, nie, nie, nie w ogóle nie wchodzę w temat aborcji. Eee, Nie będę Wam mówić, co uważam, że jest moralne, czy nie, ale będę chciał zaprosić tutaj gościa, z którym porozmawiam o prawie karnym i o tym, jak w ogóle wygląda odpowiedzialność karna, jak ona się, jak ona funkcjonuje. Wiele ludzi nie łapie, że tutaj jesteś karany za złamanie umowy społecznej. Ty jakby nie, nie jesteś karany za to, że zabiłeś Jana Kowalskiego czy Marię Pściągalską. <laughs> Jesteś karany za to, że złamałeś umowę społeczną. I to jest ciekawy konstrukt, to jest ciekawa rzecz do uświadomienia sobie, bo, bo niesie za sobą dalekie konsekwencje. Będę chciał Wam pokazywać rzeczy, które powszechnie są uznawane za absurdy systemu, a moim zdaniem w bardzo wielu miejscach one są zabezpieczeniami systemu. To, że my z tych wentyli bezpieczeństwa nie korzystamy na co dzień, nie znaczy, że one nie pełnią ważnej, istotnej funkcji w systemie. Więc choćby dla przykładu immunitet, którym dysponują nie tylko posłowie, którzy przychodzą nam od razu, ale też posłowie, ale też sędziowie, też prokuratorzy, czy na przykład rzecznik praw obywatelskich, takie instytucje, które mają być niezależne, więc pogadamy sobie też na pewno o immunitecie, o tym, jakie są typy immunitetów. Tu znów kolejne wtrącenie. Ja jestem świetny we wtrąceniach i nigdy nie potrafię mówić na temat, ale mam nadzieję, że jakoś mi to wybaczycie. Więc w ogóle chcę Wam też pokazywać różne drogi, różne podejścia, wiecie, bo to, że coś funkcjonuje w ten, a nie inny sposób u nas w Polsce, wcale nie znaczy, że nie ma tysiąca innych pomysłów na osiągnięcie tego samego celu, albo e, tak, po prostu na osiągnięcie tego samego celu, więc to jest fajne przyjrzeć się, jak w innych krajach e, dochodzi się do tego. Jestem jednak przeciwnikiem wyciągania jednego klocka z systemu, przyglądania się mu bez świadomości. To jest klucz w ogóle dla rozumienia polityki, a, a w szczególności prawa, że to jest system. Nie da się wyciągnąć jednego klocuszka i przyglądać się temu klocuszkowi i mówić, że jest tak, a nie inaczej. Trzeba się zastanowić nad tym, w jakim ten klocek jest w systemie, w jakim on jest kontekście i jak już sobie go wyjmiemy, to dopiero wtedy można się nim bawić, ale jak jesteśmy świadomi, czym on jest otoczony. Bo porównywanie starej demokracji z, z silnie zbudowanym społeczeństwem obywatelskim i takie, takie demokracje często różnych gwarancji systemowych nie mają, które mają nowe demokracje, no, no mija się z celem, bo tam tym zabezpieczeniem jest społeczeństwo, które jest aktywne. U nas tego społeczeństwa aktywnego nie ma, więc prawo musiało sobie wytworzyć jakiś taki, e, takie zabezpieczenia.
No dobra, ale to skoro, jak już wspomniałem, jestem sobie tylko studentem prawa, to jaki ja mam mandat do tego, żeby mówić wam, co macie myśleć? Żaden. Dlatego, <laughs> dlatego się tak długo bałem mówić do tego mikrofonu, dlatego tak długo bałem się nagrywać ten podcast, bo ja nie czuję się na tyle merytorycznie silny, żebym mógł wam różne rzeczy opowiadać. Więc ja wam będę, jeżeli ja będę do was mówić, tak jak mówię teraz, w swoich pogadankach, um, to traktujcie to po prostu jako przemyślenia jakiegoś, wiecie, gówniaka, kogoś, kto coś tam wie, ale jakoś ekspertem nie jest. Ale gdybym miał się ograniczyć do tego, to niczym bym się nie różnił od reszty i, i, i ten kanał nie miałby większego sensu. Dlatego postanowiłem, że będę tutaj zapraszać gości. Gości dwojakiego typu. Albo będą to mm, ludzie, którzy dane stanowisko pełnią, dla przykładu poseł, czy e, i, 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 albo zostańmy na tym pośle. Poseł na pewno się pojawi e, i to będzie osoba, która opowie nam o tym, jak, jak się przygotowuje do pracy, na jakiej zasadzie podejmuje decyzje, jak w ogóle pracuje. Wiecie, jest mnóstwo rzeczy o pracy posła, których nie wiecie z telewizji, bo się o nich nie mówi w telewizji, a fajnie jest je, fajnie jest je zobaczyć, bo wtedy można mieć chyba szersze i takie bardziej świadome patrzenie na to, co się dzieje dookoła. Z kolei drugim typem gościa będą to ludzie, którzy zajmują się daną rzeczą naukowo, dzierżący jakieś już tytuły naukowe, czyli doktoranci, doktorzy, profesorowie, profesorki, cała gama takich ludzi, już z wieloma z nimi, z tych, z tych ludzi, o których ja, z którymi odcinki chciałbym zrobić, jestem w kontakcie z częścią, nad częścią w ogóle jeszcze myślę, kto by to mógł być. Będę chciał z nimi rozmawiać i to w ogóle będzie taka zasada na tym, w tym projekcie, w taki sposób, żebyście rozumieli absolutnie wszystko. W sensie, żebyśmy się nie odwoływali jednak do, jak mówię, dwuinstancyjność w ostatnim artykule, to rozumiem, że znaczna część z Was będzie wiedzieć, ale jest kilka osób, które nie będzie wiedzieć, a nie przyjdzie im do głowy, żeby to sprawdzić, albo po prostu, nie wiem, albo będzie im się wydawało, że to jest coś zupełnie innego, no i nie zrozumieją wielu innych rzeczy. A to jednak ważne, żeby właśnie w kontekście polityki i systemu rozumieć to tak całościowo i też tak chciałbym na to generalnie patrzeć tak całościowo. Ja się trochę zacinam, jak już wspominałem, trochę sobie tak pitolę. Ale też, no właśnie, dobra. Czy ja chcę wam coś jeszcze dzisiaj powiedzieć? Na pewno chcę wam powiedzieć, że Warto przeczytać te artykuły, które już napisałem, bo uporządkują wam wiedzę, bo mm, pokażą wam jakieś aspekty, o których nie wiedzieliście, ale chyba ten pierwszy element jest ważniejszy. Uporządkują wam wiedzę. Coś na pewno, bo, bo trochę ciężko jest żyć w społeczeństwie i nie wiedzieć tych różnych rzeczy, więc na pewno wam znaczna część z tych rzeczy świtała, ale myślę, że dokładnie nie wiedzieliście, jak to działa. Ja też to utrzymałem na takim poziomie właśnie, żeby nie było za dokładnie, no bo i po co? Bo to nie jest potrzebne, kiedy ani się tym nie jarasz, ani kiedy yy, no nie zajmujesz się tym zawodowo, więc yy, na takim obywatelskim poziomie wydaje mi się być zupełnie wystarczające. Chciałem wam jeszcze dzisiaj chyba powiedzieć, że yy, ja nie będę tutaj mówić o bieżących wydarzeniach. Ten koronawirus na Instagramie jest wyjątkiem, ale nie będę mówić o bieżących wydarzeniach, o konfliktach na świecie, o tym, co ja na dany temat sądzę. Oczywiście nie da się <laughs> zrobić apolitycznego podcastu, nie da się. Zaproszę gościa od, z dziedziny socjologii, będziemy rozmawiać, to jest przykład, jeszcze nie mam tej osoby, będziemy rozmawiać o procesie, o tym, jak środowisko wpływa na ciebie. No to tu już jest teza postawiona, że to środowisko na ciebie wpływa. No i, i ja bym chciał po prostu wytłumaczyć ten proces z takiej strony, z jakiej ja ją widzę z tym ekspertem, po, po dowiedzieć się od niego, od niej, jak, jak to funkcjonuje, jak to można wykorzystać w polityce, ale też na przykład z takiej, nie wiem, no, że sondaże wpływają w taki, a nie inny sposób na nas. Rozumiecie, jest mnóstwo takich rzeczy i to akurat były mało takie polityczne, no ale jak powiem wam, zacznę mówić o Unii Europejskiej i skupię się na Unii, no to nie będę się skupiać na Unii, bo jestem fanem Unii, chociaż nie, nieważne, co ja prywatnie do Unii czuję. Yy, ważne jest to, że jesteśmy jej członkiem i to jest ważna instytucja, która jest super skomplikowana <laughs> i której społeczeństwo totalnie nie rozumie. No więc celem tego podcastu nie jest gloryfikowanie tej czy innej organizacji i mówienie, czy ona działa, czy nie działa, ale celem tego podcastu jest w ogóle przedstawienie wam tego systemu. Z systemem na ty, gdybym był osiemdziesięcioletnim dziadkiem, tak właśnie nazwałbym ten program, ale nie jestem nim. Jestem mało młodzieżowym dwudziestolatkiem, który już zdecydowanie przynudza. Więc, co by nie przynudzać, powiedziałem wam już chyba wszystko. Nie, jeszcze jedna rzecz, ostatnia. Yy, słuchajcie, chcę robić debaty. Debaty, w których spotkają się dwie strony. Nie tylko w takich oczywistych tematach, jak już ta niestety wspomniana aborcja w odcinku, ale też w takich zupełnie nie, nieoczywistych tematach, jak na przykład deweloperzy kontra miejscy aktywiści. Bo jedna i druga strona ma trochę swoich racji i wydaje mi się, że bardzo fajnie jest zobaczyć obie te racje, oba te aspekty, oba te punkty myślenia, właśnie po to, żeby, znów odwołując się do siebie, wyrobić sobie własne zdanie na dany temat.
No to co? Słyszymy się w przyszłym tygodniu już z pierwszym gościem, a na sam koniec muszę powiedzieć, że chociaż wydaje mi się, że będę dodawać regularnie, to może być z tym różnie, szczególnie w okresie sesji. No to pa!